O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Twój przykład pohańbi moją niestateczność w służbie Bożej i moje ku Bogu skąpstwo. Sposób mego obchodzenia się napawa mnie wstydem, ponieważ Bóg jest ku mnie zawsze ten sam, godny jest, abym zawsze jednako Jemu był oddany i jednako wierny. Maryja. Ale dlaczego, synu, dlaczego tak dobrze zacząwszy, zatrzymałeś się? Czy Bóg nie jest Panem wielkim i godnym miłości równie dziś, jak przedtem? Nie masz z Nim zawsze tych samych związków? Czy od Niego w jednym czasie mniej zależysz, aniżeli w drugim? Obowiązek całkowitego należenia do Niego, czy nie jest jednostajny we wszystkich czasach? Im więcej rośniesz w lata, tym więcej też rosną boskie dobrodziejstwa. Z nimi powinna wzrastać Twoja wdzięczność, a więc i Twoja wierność. Bóg sam ukształtował Twoje serce i tylko dla samego siebie je ukształtował. Sam więc powinien być jedynym jego Panem. Nie rzekł Tobie, pożycz mi serce swoje, ale daj mi serce Twoje. Uległy boskiemu głosowi, dałeś mu je. Jakim prawem jemu odebrałeś? Cześć to dla świata zbyteczna, gdy jemu dajesz jakąś cząstkę w porywach Twego serca.